Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Dokładnie trzy dni po premierze przychodzę do Was z recenzją nowego brytyjskiego niszczyciela czołgów premium ósmego tieru G S O R dziesięć zero osiem. Jeśli się zastanawiacie, dlaczego przetestowanie maszyny zajęło mi trzy dni, chociaż miałem ją w zasadzie trzydzieści minut po premierze, odpowiedź jest bardzo prosta. Jak wiecie, bo wielokrotnie o tym wspominałem, zanim powstanie film z recenzją czołgu, chcę bardzo dobrze ten czołg przetestować, pograć nim na tyle, aby móc zebrać doświadczenia i móc podzielić się z Wami rzeczywiście jakimiś informacjami, które są sprawdzone, wynikają z mojego doświadczenia i wiedzy, a nie z tego, co przeczytałem, zobaczyłem gdzie indziej lub też oglądnąłem w reklamie Wargamingu. Dlatego możecie być pewni, że podczas tych trzech dni intensywnie ogrywałem maszynę i to, co Wam dziś mówię, jest sprawdzoną opinią, ale oczywiście moją. Na wstępie też zaznaczę, że czołg jest drogi, można go zdobyć tylko ze skrzynek, ze stosunkowo niskim drop rate'em i niezależnie od mojej oceny, pamiętajcie, że nie opłaca się kupować skrzynek, poczekajcie troszkę, za jakiś czas czołg będzie dostępny za normalne pieniądze lub walutę w grze. G S O R dziesięć zero osiem jest kolejnym portem z World of Tanks P C, gdzie jest to niezwykle ciekawa maszyna. Mamy bowiem do czynienia z niszczycielem czołgów, troszkę nietypowym, ponieważ wyposażonym w magazynek z aż czterema pestkami. Każda z pestek zadaje trzysta dwadzieścia obrażeń, możemy je wystrzelić co dwie sekundy, a łączny czas przeładowania takiego magazynu jest bardzo długi, wynosi ponad trzydzieści sekund. Oczywiście wiadomo było, że będą pełne zmiany, aczkolwiek Wargaming zdecydował się na wprowadzenie maszyny bardzo mocno różniącej się od tego, co mogliśmy zobaczyć w World of Tanks P C. Rozpoczynając omówienie parametrów od armaty, bo to pierwsza, chyba najistotniejsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, to przede wszystkim firma zdecydowała się na przecięcie działa w połowie i do naszej gry trafiła armata z dwiema pestkami, a nie czterema. Alfa delikatnie wzrosła do trzystu pięćdziesięciu obrażeń w stosunku do trzystu dwudziestu, a czas przeładowania pomiędzy pestkami wzrósł do dwóch i pół sekundy. Drugą istotną zmianą dotyczącą tej części specyfikacji jest rodzaj pocisków, jakie otrzymaliśmy w naszej grze. A mianowicie jako amunicję podstawową mamy pociski przeciwpancerne o penetracji wynoszącej wraz z perkiem działo wyborowe dwieście sześćdziesiąt, czyli bardzo ładnej. Natomiast jako premium są to pociski odłamkowo burzące H E S o sporej penetracji wraz z działem wyborowym sto osiemdziesiąt siedem milimetrów. Jest to spora zmiana w stosunku do oryginału, wymuszająca zupełnie inny playstyle czołgu, natomiast o tym powiem Wam później. Oczywiście do tego jeszcze standardowe pociski odłamkowo burzące, które są w praktyce zbędne, możemy z nich nie korzystać, bo mamy już hesze. Armata ma całkiem przyzwoity D P M, mniej więcej w okolicach dwa tysiące czterysta obrażeń. Czas przeładowania magazynu wynosi około piętnaście sekund. Fajnym elementem jest depresja, która wynosi osiem stopni. Dużym problemem jest natomiast elewacja, tylko dziewięć stopni. Powoduje, że wjechanie na jakąś nierówność uniemożliwi nam podniesienie działa i wykonanie strzału na wprost. Czas celowania jest przeciętny, wynosi niespełna cztery sekundy. Kolejną problematyczną kwestią armaty jest jej celność. Wraz z perkami dodatkami rozrzut wynosi zero przecinek trzysta pięć na sto metrów i jest to naprawdę spora wartość, jeśli chodzi o niszczyciel czołgów. Gdybyśmy mieli do czynienia z czołgiem średnim, byłoby to ok, Dla czołgu ciężkiego byłby to bardzo dobry wynik, natomiast dla niszczyciela w praktyce wyłącza go z możliwości snajpienia na większe odległości. Armata ma kilka zalet, ale ma też sporo wad. Pociski H E S o alfie czterysta czterdzieści to oczywiście świetna wiadomość, natomiast z heszami jest ten problem, że trzeba umieć ich używać, czyli wiedzieć, gdzie strzelać, w jakie elementy czołgu możemy trafić, aby na pewno przebić, gdzie nie ma pancerza warstwowego, a z drugiej strony musimy też bardzo dobrze celować, ponieważ każde przesunięcie celownika o milimetr w jedną lub w drugą stronę może spowodować, że zamiast czterystu czterdziestu, pięciuset obrażeń zadamy sto, dwieście, co bardzo często się zdarza. H E S to trudna amunicja z dużym potencjałem, ale możliwa do wykorzystania w pełni tak naprawdę tylko przez bardzo skillowych graczy. Wysoki rozrzut powoduje, że w praktyce czołg nie nadaje się do snajpienia i jest z tym dokładnie tak jak mówię, nie nadaje się. Jeśli strzelacie na odległość większą niż trzysta pięćdziesiąt metrów, to w praktyce będzie wchodzić jedna, góra dwie pestki na cztery, czyli będziemy tracić bardzo dużo z naszego D P M-u i frustrować się, że pociski latają po całej mapie, a nie tam, gdzie dokładnie celujemy. Implikacją niezbyt celnej armaty jest, że nie możemy tym czołgiem snajpić jak typowym T D-kiem, a musimy grać co najwyżej z drugiej linii, a to bardzo dużo zmienia, bowiem G S O R jest czołgiem całkowicie papierowym i to znowu dosłownie papierowym. Wieża czterdzieści osiem milimetrów, kadłub pięćdziesiąt sześć. W praktyce będziecie przebijani nawet pociskami odłamkowo burzącymi bezpośrednio w wieżę. Maszyna łyka równie chętnie pociski H E jak inne papierowe niszczyciele ósmego tieru, takie jak Su czy Skorpion. Zasięg widzenia maszyny również nie jest rewelacyjny, dwieście sześćdziesiąt sześć metrów. Kamuflaż także nie predysponuje jej do kampienia. Jeśli nie mamy dobrego pancerza, w zasadzie nie mamy go wcale, działo jest specyficzne, no to możemy zapewne liczyć na mobilność. I tak, i nie. Prędkość maksymalna czołgu jest bardzo dobra, wynosi czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę. W wersji World of Tanks P C jest to sześćdziesiąt kilometrów, ale wiadomo, że w naszej grze mamy mniejsze mapy, w związku z czym ta prędkość jest zawsze w jakiś sposób normalizowana. Problemem jest coś innego. Stosunek mocy do masy dla czołgu wynosi tylko czternaście kropka osiem konia, czyli w praktyce zbiera się on, czy też przyspiesza bardzo wolno. O ile więc jesteśmy w stanie szybko dojechać na miejsce, z którego chcemy działać, strzelać, to rotacja i przemieszczenie w inne miejsce w przypadku jakiejś zmiany, jakiegoś błędu, no jest w praktyce trudna albo wręcz niemożliwa. Jeśli teraz zebrać te wszystkie cechy związane ze specyfikacją czołgu i spróbować je zanalizować, no to okazuje się, że dostajemy bardzo trudny czołg do gry. Jest tu wiele wad i tak naprawdę niewiele zalet. Po pierwsze, mamy niezbyt celną armatę, która zmusza nas do gry na krótko, na bliższy dystans, maksymalnie z drugiej linii. Wiąże się to z tym, że nie możemy popełniać błędów. Każdy błąd będzie natychmiast ukarany, a ponieważ czołg nie posiada żadnego pancerza, to kara wygląda w ten sposób, że jeśli się pomylicie, wyjedziecie sobie za bardzo, natychmiast dostajecie fokus, lecą trzy pociski i zjazd do garażu po trzydziestu sekundach. Albo w najlepszym wypadku trzysta H P zostające do końca bitwy. Druga trudność to wspomniane pociski H E S. Oczywiście dla graczy z wysokimi umiejętnościami jest to wielki potencjał, który po zrealizowaniu daje nam wysoki D P M i możliwość robienia naprawdę dużych obrażeń. Ale dla wszystkich innych graczy, czyli średnich, a nawet dobrych, jest to bardzo Sprawa, która nie tyle będzie zaletą, co czasami wręcz wadą. I trzecia trudność, która wynika z całej tej specyfikacji, to jest jego dość skomplikowany playstyle, ponieważ nie możemy snajpić, nie możemy grać jak typowym T D-kiem, a do tego jeszcze mamy magazynek, co dodatkowo powoduje wiele utrudnień, bo magazynek zmusza nas do eksponowania się na co najmniej dwie i pół sekundy, co w przypadku papierowego czołgu jest dużym niebezpieczeństwem. No to mamy naprawdę problematyczny styl gry maszyną, którą opanować będą w stanie w pełni i wykorzystać jej potencjał tylko gracze bardzo dobrzy. Już gracze dobrzy będą mieli z tym czołgiem lekkie problemy, żeby wyciągnąć z niego maksimum, a dla graczy średnich i przeciętnych w zupełności odradzam, bo będą się czuli bardzo sfrustrowani i rozgoryczeni czołgiem. Zapraszam teraz na bitwę na żywo. Zobaczymy, w jaki sposób bitwa będzie się układała teraz. Powiem szczerze, że grałem tym czołgiem ostatnio wczoraj, w związku z czym no miałem małą przerwę. To jest pierwsza moja bitwa w ogóle dzisiaj, więc jestem takim zupełnym świeżakiem, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. No i zobaczymy, jak to będzie się układało. Mamy mapę Normandia. Bardzo ładna swoją drogą mapa, jedna z ładniejszych w Blitzie, tak mi się wydaje w ogóle. No i zobaczymy. Nie będę podjeżdżał oczywiście bardzo blisko, nie będę też jechał zupełnie z tyłu, bo wtedy, jak mówię wam, kampienie nie ma wielkiego sensu, ale tutaj mam taką odległość, zobaczcie, w okolicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu metrów, więc to jest zasięg realny mojego działa, które powinno mi pozwolić coś postrzelać. O, tam się już pierwsze czołgi wy-, wychylają. Przełączam się na hesze, to jest podstawowa amunicja na tym czołgu, pamiętajcie, jeśli nie możecie przebić, nie możecie trafić czołgu w jakiś punkt, w którym macie penetrację, wtedy... O, i tak właśnie, i, i tak właśnie manieryczne są hesze, jak mogliście zobaczyć. Yy, chciałem strzelić drugi raz, więc zostałem dwie i pół sekundy, nie wystarczyło niestety, żebym nie dostał strzała, ale pierwszy hesz oczywiście nie wszedł, sto, mm, sto tylko obrażeń, więc no niestety. Tutaj ten Charioter mnie bardzo nęci, ale on niestety zjechał, ale Lorka może się jeszcze wychyli. O, za krótko. Dostała wieżę, ona jest cała papierowa, a i tak nie udało mi się jej przebić za full. L T G. Nie trafiłem. O, tego się akurat nie ma co dziwić, bo to działo, jak wiecie, celne nie jest. Dobra, trzeba się ruszyć, moja drużyna już pcha się w tą stronę, nie ma sensu stać na kampie. Udało mi się nawet strzały przebić jeden, tak naprawdę, bo drugi wszedł za tam sto obrażeń, tak jak widzieliście, ale tu już szybko możemy w tą stronę jechać, bo i moja drużynka naciera z lewej, prawej prawdopodobnie się wysypie, ale tu powinniśmy coś zaraz jeszcze ustrzelić. osiem stopni depresji też jest fajną sprawą. Teraz udało się temu, temu nieszczęsnemu lornikowi wsadzić hesza. I tu hesh w wieży I S A dwa, wszedł w bok, czyli powinna być też penetracja, a jak widzieliście osiemdziesiąt dziewięć. No niestety takie są hesze. Jeśli dobrze nie przycelujecie, dobrze nie traficie, to będzie się kończyło to, jak widzieliście, czyli takimi małymi obrażeniami. Pewnie gdybym strzelał normalnym pociskiem, byłoby tam, byłoby tam lepiej i byłaby pełna penetracja, no ale chcemy sobie maksymalizować damage, bo po to mamy te hesze, żeby, ich, żeby z nich korzystać. W związku z czym tak to niestety często wygląda.
Teraz ładnie hash wsiadł. Teraz chyba kolega dokończył. Dobra. Tu mamy I S A dwa. Spróbuję go zajechać troszkę z boku, żeby znaleźć sobie na niego takie czyste bicie, wiecie, żeby móc wykorzystać tego hasha. On przeładowuje, więc jest na razie ok. A nie trafiłem. Troszkę mnie działo strollowało, jak widzieliście. Tu już nie muszę używać hasha, bo no właśnie, bo on już był na hita, ale spróbujemy pojechać dalej. Tu też mi hash niepotrzebny. E, jeśli jest poniżej trzystu hapsa, to oczywiście nie ma co, wiecie, mojtać się z hashami, bo raz, że mniejszy koszt, a dwa, że i tak, i tak czołg przebijecie i skończycie, więc nie ma to większego sensu. I skończyliśmy. Udało się nawet troszkę do, podo-, podojadać te ogryzki. Zobaczmy, co udało się też zrobić w bitwie. Podejrzewam, że nie jakoś wiele. Okej, no wynik taki średni, powiedzmy sobie, dwa tysiące obrażeń, cztery fragi, druga klasa, na tym czołgu jeszcze wciąż można zrobić szybko M K, ale myślę, że mogliście zobaczyć, w jaki mniej więcej sposób można sobie na tym czołgu grać. Wracamy do filmu. Okej, bitwa za nami, jak mogliście zobaczyć, wynik taki dosyć średni. Ja osobiście zacząłem ogarniać w miarę tą maszynę mniej więcej po dwudziestu bitwach, w związku z czym też próg wejścia jest dość wysoki i wciąż nie gram nią rewelacyjnie. Wydaje mi się, że nie wykorzystuję tego czołgu w pełni i moje umiejętności dobre, ale nie bardzo dobre, są jednak troszkę za niskie, żeby móc bardzo dobrze wykorzystać G S O R a dziesięć zero osiem. Podsumowując maszynę, z pewnością G S O R dziesięć zero osiem to zupełnie inny czołg w World of Tanks Blitz niż w World of Tanks P C. Tak naprawdę poza nazwą i wyglądem niewiele je ze sobą łączy. Zresztą na ten temat, na temat jakości portów i tego typu spraw przygotowuję dla Was specjalny materiał, który jeszcze w tym miesiącu zobaczycie. A wracając do naszego bohatera, to w praktyce, biorąc pod uwagę wszystkie jego zalety i wady, których jest niestety bardzo sporo, czołg jest dość przeciętny. W rękach gracza wprawnego, naprawdę mocnego, będzie w stanie robić świetne wyniki i grać bardzo dobrze. Ale dla większości, zdecydowanej większości graczy, osiemdziesięciu, nawet dziewięćdziesięciu procent, będzie to co najwyżej przeciętna maszyna, którą trudno będzie wejść w bitwę, trudno będzie zrobić dobry wynik. Mówiąc dobry wynik, mam na myśli powyżej dwóch i pół, trzech tysięcy obrażeń i większość graczy myślę, że będzie dość mocno rozczarowana. Ja osobiście nie zamierzam G S O R a dziesięć zero osiem jakoś szczególnie krytykować. Czołg jest co prawda przeciętny, ale idzie dalej drogą, o której mówiłem już jakiś czas temu, a mianowicie Wargaming wprowadza maszyny, które nie tyle są dobre, ale mają jakieś unikatowe cechy. No bo tego typu niszczyciela, czyli czołgu, który oparty jest na hashach i jeszcze magazynku, w grze do tej pory nie mieliśmy i uważam, że jest to fajne, że jakiś specyficzny, unikatowy styl jednak do gry przeniknął. Inna sprawa, że maszyna jest trudna, że nie jest jakaś specjalnie rewelacyjna, ale to są rzeczy poboczne. Nie wspomniałem jeszcze o kamuflażu legendarnym, ten jest ciekawy, aczkolwiek utrzymany w jakichś baśniowych klimatach, niespecjalnie mi się podoba. Oczywiście ma mnóstwo animowanych elementów, ma specyficzny kształt, wszystko to jest ładne, pokazuje, że wiele w kwestii modeli można w World of Tanks Blitz zrobić, jednak szkoda troszkę, że nie jest bardziej historyczny i bardziej Przypominający czołgi na polu bitwy, no ale jest jak jest. Panie i panowie, G S O R dziesięć zero osiem, czołg dość przeciętny, dla graczy naprawdę dobrych. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!